Znasz ten kraj, znasz tę narodu chwilę, gdy grajkom wam świat wtacza się do ręki, bo z żadnych słów nie dowie się nikt tyle, co z łkań, co z łez, bo idę są dźwięki. Tam króluj ty, lecz ja usiędę w mroku, zarzucę płaszcz na smętne moje czoło, podsłucham w tonach myśl jak grom w obłoku. A ty graj wciąż i niech tańczą wokoło. A ty wciąż graj i niech tańczą wesoło.